Od czterdziestu trzech lat się zajmuję organizacją służby zdrowia, a to się zaczęło od tego, że jako złoty absolwent Politechniki Białostockiej zostałem wysłany do Stanów Zjednoczonych. To było wielkie wyróżnienie na całe Podlasie ze wszystkich uczelni. I to ciekawe właśnie, że jako absolwent Politechniki, inżynier mechanik poczuł powołanie do organizacji służby zdrowia. Otóż kiedy zwiedzałem paręnaście stanów, w Nowym Jorku przewodniczka powiedziała, teraz zwiedzaliśmy chińską dzielnicę, murzyńską, inne, a teraz wjeżdżamy do dzielnicy milionerów i lekarzy. Proszę Państwa, to zwróciło mi uwagę, że służba zdrowia nie musi być zawsze yy, jaka? No taka niedofinansowana, czy w jakiś sposób. Zawsze były narzekania, były, są i chyba jeszcze długo będą. Ale te słowa mnie skłoniły do tego, żeby osiemdziesiąty pierwszy rok to był, żeby wrócić do kraju i właśnie w tym duchu coś zacząć robić. Skoro to było możliwe w Stanach, dlaczego by nie zrobić tego w Polsce? Dlatego też w trudnym okresie osiemdziesiąty jeden, tuż przed wybuchem stanu wojennego, postanowiłem wrócić do kraju i to postanowienie wypełniłem. W tej chwili z dużą satysfakcją powiem, że zorganizowałem służbę zdrowia na szczeblu milionerów, bo, bo takim w tej chwili jestem. Proszę Państwa, to co będę mówił, to będzie chyba samo reklamą. No tak, wybaczcie mi, bo innego wyjścia nie mam. Jak wróciłem osiemdziesiąty pierwszy, założyłem pierwszy gabinet stomatologiczny. Następnie przychodzi rok osiemdziesiąty dziewiąty. Profesorów, docentów zatrudniłem szesnastu. Ale to musi być wszystko zorganizowane, przemyślane. To musi mieć ręce i nogi. To wszystko musi się spinać. I proszę Państwa, przez te lata założyłem dziesięć zakładów, które funkcjonują. Ostatnim moim jak gdyby takim dzieckiem jest Pałac na Wodzie w Augustowie. Zapożyczyłem nazwę jak gdyby z Łazienek, chociaż tu się okazało, że nazywa się Pałac na Wyspie.
Architekturą się inspirowałem Pałacu na Wodzie, jak również z Wilanowa. Panie profesorze, ja życzę, żeby, żeby takich osiągnięć w służbie zdrowia było więcej. Czyli reasumując, w tej chwili jest dziesięć zakładów moich, które od P O Z u poprzez profilaktykę, medycynę y, estetyczną. Proszę Państwa, mam też dużą satysfakcję, że to wszystko funkcjonuje. Yy, właśnie mówię o sanatorium. To jest, nigdy nie myślałem, że dojdę do tego, że mogę być właścicielem i dyrektorem sanatorium. I na koniec pozwoli Pan mi się pochwalić i wam wszystkim medycy życzę, oby taki kraj, Polska miała takie osiągnięcia. To łatwo nie przyszło. Walczyłem po to, żeby wprowadzić pewne zmiany w służbie zdrowia, o czym teraz rozmawiacie. I proszę mi dać skończyć to zdanie. Kiedy już mnie wszyscy znali w Ministerstwie Zdrowia i kiedy ja już wszystkich znałem i kiedy ja doszedłem do wniosku, że nikomu na niczym nie zależy w ministerstwie, żeby zmienić cokolwiek, opuściłem ręce i od dwa tysiące dwudziestego roku dryfuję, patrzę na to, żeby moje zakłady działały. I już ostatnie zdanie. Mam dużą satysfakcję, że moje dzieci poszły w tym kierunku. Dzisiaj syn jest najlepszy, no znaczy największe ma osiągnięcia w zakresie ortodoncji, też i finansowe, co ludziom bardzo boli, nie powiem jakie. W tej chwili jest w Los Angeles na kongresie. Córka, widzę tu nawet baner stoi w ramach reklamy Face, załatwia najlepszych aktorów, artystów, bo ma do tego zdolności. To była reklama i ja chcę, żeby medycyna też mogła się reklamować takimi sukcesami. Tego Państwu życzę.
Bardzo, bardzo ważna wypowiedź. Proszę Państwa, ja uważam, że powinniśmy wyciągnąć wniosek z tego, co Pan uprzejmie powiedział, że powinniśmy wziąć sprawy w swoje ręce, że trzeba nacisnąć na, na, na po prostu osoby sprawujące rządy, żeby ten system został wreszcie naprawiony.